Zdrowaś Maryja, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja.
Święta Dziewico, łaska Twoja zawsze nam sprzyja.
Módl się za nami, zdrowaś Maryja, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Modlimy się o błogosławieństwo Boże, zdrowie, wszelkie potrzebne łaski dla wnuczka Harry'ego i jego rodziców od babci Marii. Na początku liturgii przeprośmy Boga za nasze grzechy. Panie Jezu, który przyszedłeś odkupić całe stworzenie, zmiłuj się nad nami. Chryste, który uświęcasz świątynię swoją obecnością, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, który dajesz nam Maryję za matkę, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Wszechmogący Boże, obchodzimy wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, którą obdarzyłeś pełnią łaski. Spraw dzięki jej wstawiennictwu, abyśmy mogli także uczestniczyć w tej pełni przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, Który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Zachariasza. Ciesz się i raduj, córo Syjonu, bo już idę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. Wówczas liczne narody przyznają się do Pana i będą ludem Jego i zamieszkają pośród ciebie. A ty poznasz, że Pan zastępów mnie posłał do ciebie. Tak więc Pan zawładnie Judą jako swoim dziedzictwem w ziemi świętej i wybierze sobie znów Jeruzalem. Zamilknij wszelkie ciało przed obliczem Pana, bo już powstaje ze świętego miejsca swego. Oto słowo Boże.
Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię. Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię. Bądź błogosławiony, o Panie Boże Ojca naszego Izraela, na wieki wieków. Twoja jest, o Panie, wielkość i potęga, sława, majestat i chwała. Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię. Do Ciebie, Panie, należy królowanie, bogactwo i chwała od Ciebie pochodzi. Ty nad wszystkim panujesz, a w ręku Twoim siła i potęga. I ręką Twoją wywyższasz i utwierdzasz wszystko. Chwalimy, Panie, Twe przesławne imię. Alleluja, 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 alleluja. Moje owce słuchają mojego głosu, ja znam je, a one idą za mną. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do niego: błogosławione łono, które cię nosiło i piersi, które ssałeś. Lecz on rzekł tak: błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wpatrzeni w Maryję, służebnicę Pańską, zwróćmy się w ufnej modlitwie do naszego Zbawiciela. Panie Jezu, udziel swoim kapłanom ducha służby i miłości do braci, aby pomnażali Królestwo Boże na ziemi. Ciebie prosimy. Panie Jezu, wejrzyj na zgromadzenie sióstr prezentek, aby wiernie realizowało swój charyzmat nauczania i formowania dziewcząt. Ciebie prosimy. Panie Jezu, prosimy Cię o Boże błogosławieństwo, zdrowie i wszelkie potrzebne łaski dla wnuczka Harry'ego i jego rodziców. Ciebie prosimy. Panie Jezu, daj nam zebranym w tej świątyni gorliwie wypełniać Twoje prawo, abyśmy zasłużyli na szczęście wieczne przy Tobie. Ciebie prosimy. Panie Jezu, nasz Zbawicielu, przyjmij prośby, które zanosimy do Ciebie, obchodząc wspomnienie ofiarowania Twej Najświętszej Matki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Błogosławiony.
Idźmy, tulmy się jak dziadki do serca Maryi Matki. Czy nas nęka życia trud, czy to winy czerni brud? Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, z łzawym okiem. To serce zna dzieci głos, odwróci bolesny cios.
Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata, wino, owoc winnego krzewu i pracy
Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, z łzawym okiem.
stało się. Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą.
To serce zna dzieci głos, odwróci bolesny cios.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Boże nasz Ojcze, niech nas wspomaga w swojej dobroci jednorodzony Syn Twój, który rodząc się z dziewicy nie naruszył panieństwa matki, lecz je uświęcił. Niech On oczyści nas z grzechów i uczyni naszą ofiarę miłą Tobie, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili, oddając cześć Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy. Ona, zgadzając się na Twoje słowo, stała się matką Jezusa Chrystusa, a przyjmując całym sercem Twoją zbawczą wolę, jako pokorna służebnica poświęciła się dziełu swojego Syna. To, co Ewa straciła przez niewierność, Maryja odzyskała przez wiarę i stała się dla pielgrzymującego ludu znakiem pociechy i niezawodnej nadziei. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie razem z nimi, wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Arturem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Powiedz tylko słowo.
Witam Cię, witam, przenajświętsze ciało, któreś na krzyżu sromotnie wisiało. Za nasze winy, Synu jedyny, Ojca wiecznego, Boga prawego, męki te znosiłeś za nasze winy, Synu jedyny, Ojca wiecznego, Boga prawego, męki te znosiłeś. Daję Ci pokłon Bogu prawdziwemu, w tym sakramencie dziwnie zakrytemu, żebrzem litości i Twej miłości, byś nie w swój srogi, o Jezu drogi, pohamować raczy, żebrzem litości i Twej miłości, byś nie w swój srogi, o Jezu drogi, pohamować raczył. Ojcze, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Jezu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie. Duchu, chwała Tobie, swe życie składam Tobie, kocham Ciebie.
Módlmy się. Najłaskawszy Boże, obchodząc wspomnienie Najświętszej Maryi Panny, przyjęliśmy sakrament Eucharystii. Sprawa, byśmy za jej przykładem wiernie służyli dziełu odkupienia przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw zasadzkom i niegodziwości złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
O zbawcza hostio godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam, jednemu w Trójcy władcy ziemi. Niech będzie chwała w każdym, niech On wieczysty w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen.